Strata. Będzie szansa. Matras, Matras! Na jakim spokoju teraz to wykończył Piotr Matras.
Paweł Budniak do Leszczaka, potężny strzał, gol!
Z rzutu rożnego Jakub Kąkol ładnie zagrał i Jakub Kąkol! Piękna bramka, no dzisiaj w Poniecu mamy na razie spektakl dwóch aktorów.
Pole karne Panasenko, a tam nie kto inny jak Kozhemiaka piętką pokonuje Burzeja dwa do zera. Widzew prowadzi już z Clearexem.
Kokoladze zatrzymał się, Kokoladze na prawą stronę boiska, świetne przyjęcie, jeszcze zamarkowanie strzału! No fantastyczna bramka Janisa Pastarsa i mamy trzy do jednego dla Red Devils Chojnice. Czwarty gol Janisa Pastarsa w tym sezonie.